Tutaj macie efekt końcowy, zmiana koloryzacji, szczyżenie. No i tutaj generalnie jest tylko włos wysuszony i nawet nie jest wymodelowany. Tak ja robię włosy. Dorotka, obróć się troszeczkę. Jeszcze. Patrzcie, jakie fajne są te włosy, jakie są piękne, jaki jest ładny kolorek, gatunek tego włosa. Jeszcze obróć się do nas. Prosimy się obrócić jeszcze, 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 bo ja chciałabym tu nagrać. Dawaj, pokaż się, Dorotka, ładna dziewczyna z ciebie, nie wstydź się. No i powiedz, czy jesteś zadowolona z tego, co tu zrobiłam.
Jestem zadowolona.
Pomachaj moim subskrybentom. Patrzcie, jaka piękna dziewczyna. Jak się zmieniła na beauty. No i dlatego Wam mówię, że nie zawsze trzeba te włosy palić, nie zawsze trzeba te włosy gdzieś tam modelować, układać. Słuchajcie, jak się te włosy fajnie wysuszy i po prostu je się tylko ładnie tak rękami ułoży. Przed chwilą je strzygłam, więc słuchajcie, tu naprawdę nic nie ma, żadnej ingerencji, jakiegoś układania włosów. Tak wyglądają włosy u mnie po koloryzacji i po delikatnym strzyżeniu.